Co zrobić, gdy przywódca kraju ma pół tuzina żon, z którą się spotkać? Przed takim wyzwaniem stanęła amerykańska pierwsza dama w R P A. Michelle Obama podróżuje po Afryce. Z kolei niemiecki minister spraw zagranicznych podróżuje z partnerem. O polityczno-obyczajowych problemach z protokołem dyplomatycznym Joanna Dressler.
Z którą pierwszą damą się spotkać, gdy pierwszych dam jest kilka? Przed takim dylematem stanęła Michelle Obama, która podróżuje po Afryce. To wizyta w R P A, gdzie prezydent Jacob Zuma ma pół tuzina oficjalnych żon i narzeczonych. To ubiegłoroczny ślub z żoną numer trzy. Choć wszystkie małżonki chciały towarzyszyć Michelle, ta wybrała żonę Nelsona Mandeli. Zuma w odwecie na powitanie Michelle wysłał ministra więziennictwa. Wielożeństwo potrafi popsuć stosunki dyplomatyczne. Na wizytę do Wielkiej Brytanii prezydent Zuma musiał wybrać, którą żonę zabrać. Tak zażądała królowa. Trafiło na żonę numer trzy.
Ponieważ nie zabrał swej żony na w podróż poślubną, w związku z tym próbował to rekompensować, i to bardzo dobrze, podróżą do Wielkiej Brytanii i to była oficjalna wizyta.
Choć prezydent Zuma jeszcze w siedemnastym wieku mógłby zabrać wszystkie małżonki. To rycina z tysiąc sześćset siedemdziesiątego siódmego roku z wizyty polskiego poselstwa u sułtana w Turcji. Posłowie byli zaciekawieni eunuchami i tysiącem żon. Czasy się zmieniły, teraz reszta żon nie zostałaby potraktowana jak pierwsza dama.
Takie zaskoczenie byłoby nieeleganckie wobec gospodarzy, bo gospodarz z gospodynią był rano, żeśmy z inną panią w towarzystwie widzieli.
Ambasador Jan Piekarski, który przygotowywał wiele oficjalnych wizyt, miał kilka takich delikatnych sytuacji.
Mieliśmy w jednej ze stolic e, ambasadora, konkretnie Danii, który był z partnerem legalnie uznanym przez prawo.
Zasiadał na przyjęciach przy stole z małżonkiem.
Manche Leute wundern sich gerade über Guido Westerwelle und seinen Lebenspartner Michael Bons.
Tak jak szef niemieckiej dyplomacji Guido Westerwelle, który męża zabiera w podróże służbowe.
Guido Westerwelle złamał żelazną zasadę zabierania partnera tylko w wyjątkowych sytuacjach, a ponieważ jego partner jest biznesmenem, no to powstało takie podejrzenie, że podczas podróży robi własne interesy, choć za tą podróż sam płaci.
Í mikla tvísýnu.
By nie stwarzać dyplomatycznych zawirowań, premier Islandii Johanna Sigurdardottir nie zabiera żony.
Í þriðja yfirlýsingu íslenskra.
Może dlatego, że jest pierwszą panią premier na świecie, która poślubiła kobietę. Czasem zabiera dzieci, które są z jej poprzedniego heteroseksualnego związku. Joanna Dressler, Wydarzenia.
Obchodzimy go.